Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Marek, przed nami ten wyjątkowy wieczór. Wieczór, kiedy przy wigilijnym stole spotkamy się z naszymi bliskimi, z naszymi rodzinami, pozostawiając troski i zmartwienia dnia codziennego. Chciałbym wszystkim mieszkańcom Marek życzyć spokoju, radości, miłości i pokoju. Uniwersalne życzenia, ale czasami to są te rzeczy, których nam na co dzień brakuje. Młodszym mieszkańcom Marek chciałbym życzyć wspaniałej gwiazdki, dużo prezentów, no i trochę śniegu. Śniegu na tyle dużo, że można było pojeździć na sankach, ulepić bałwana, no i nie tak dużo, żeby rodzice nie musieli za dużo odśnieżać i martwić się o przejazd do pracy. A na najbliższy rok chciałbym życzyć Państwu wszystkim spełnienia marzeń, realizacji zamierzeń i planów. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt.
Drodzy mieszkańcy, świąt pięknych, pełnych radości, miłości i zrozumienia. Pięknych spotkań w gronie rodziny i wśród swoich przyjaciół. Dużo nadziei i wiele miłości w nowym 2015 roku. Tego wszystkiego Państwu życzą radni nowej kadencji miasta Marki.